Cześć wszystkim! Ogólnie chciałem, żeby ten odcinek wyglądał zupełnie inaczej, ale wiemy wszyscy dobrze, jaka jest aktualnie sytuacja z koronawirusem, więc ja zostałem w domu i proszę was o to samo, żebyście też zostali w domach. Dziś powiem wam, jak dostać akredytację na koncert, jak to wyglądało w moim przypadku, jak starać się o taką akredytację i jak wszystko przygotować, żeby takiej akredytacji nam udzielono. Wielu z was zastanawia się, w jaki sposób może dostać akredytację na koncert. Dróg jest wiele i wszystkie postaram wam się przedstawić dalej, w dalszej części filmiku, ale taką rzeczą najważniejszą, od której powinniśmy wyjść, jest moim zdaniem wasze portfolio. Zbudujcie swoje portfolio. Wyobraźcie sobie, jak zareaguje organizator, kiedy napiszecie do niego w sprawie o akredytację i nie macie swojego portfolio. No, zazwyczaj oleje tego maila, nie odpisz nawet na niego, bo nie ma jak zweryfikować tego, jakie wy robicie zdjęcia, więc zbudujcie swoje portfolio. Dobra, no ale w jaki sposób możecie zbudować portfolio, kiedy nikt nie chce wam dać akredytacji, możecie zapytać. Ogólnie dróg jest też tutaj wiele. Na pewno macie w mieście jakichś lokalnych artystów, którzy byliby zadowoleni i ucieszą się na pewno z tego, że chcecie im zrobić zdjęcie na jakichś lokalnych koncertach, w jakichś mniejszych pubach czy klubach. Więc wykorzystajcie tą okazję, zróbcie tam zdjęcia, zbudujcie swoje portfolio, na pewno wam się przyda w przyszłości i zacznijcie od tego po prostu. Jak sytuacja wyglądała u mnie, jak ja w ogóle zbudowałem swoje portfolio. Jest to trochę śmieszna sytuacja i miałem naprawdę duże szczęście. W moim mieście był organizowany rap festiwal przez Miejski Ośrodek Kultury. Pomyślałem, że napiszę do nich, że chcę zbudować swoje portfolio, chciałbym wykonać zdjęcia, czy mogę poprosić o akredytację i tak dalej. Co śmieszne, udało się. Dostałem akredytację, zrobiłem swoje pierwsze zdjęcia koncertowe. Co śmieszniejsze jeszcze bardziej, były to zdjęcia Quebo i dużo takich artystów, którzy naprawdę byli wysoko, więc miałem naprawdę dobry start. Tutaj możecie zobaczyć, albo tutaj te zdjęcia, jak to wyszło. No i tyle. Zbudowałem swoje portfolio, potem już było naprawdę tylko łatwiej. Dobra, macie już swoje portfolio i co zrobić z tym dalej? Jak to wykorzystać, żeby dostać akredytację? Musicie napisać maila. Warto na początku celować w mniejsze koncerty, w koncerty promujące płytę na przykład artystów, raperów czy jakichś artystów popowych. I jeśli dany artysta gra po prostu koncert w waszym mieście, piszecie do organizatora, proście o tą akredytację, no i w powiedzmy 70% tą akredytację dostaniecie. Zależy to wszystko oczywiście od tego, jak napiszecie tego maila i jakie macie zdjęcia w portfolio. Tak więc, jak mówiłem, portfolio jest mega ważne. A jak powinien wyglądać taki mail do organizatora? Powinien on być krótki, zwięzły i na temat. Powinniście napisać, kim jesteście, kilka słów o sobie, wrzucić link do waszego portfolio, może być to nawet Instagram, napisać, komu chcecie robić zdjęcia, gdzie i kiedy, czyli powiedzmy dany artysta, dane miasto i data.
To dla kogo pracujecie. Jeśli pracujecie dla kogoś, piszecie po prostu, że pracujecie dla tej, dla tej firmy. Jeśli prowadzicie jakiś swój blog, na przykład rapowy albo związany z tematyką muzyczną, piszecie również o tym, że prowadzicie taki, taki kanał i tak dalej. Jeśli jest to tylko dla was, dla waszego Instagrama, to piszecie, że zdjęcia będą opublikowane na waszym Instagramie. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda z dużymi festiwalami. Jeśli chcecie się dostać na festiwal, musicie nawiązać współpracę z jakąś gazetą, portalem lub agencją. Ja na przykład przez pewien okres czasu współpracowałem z eskom.pl, no i oni załatwiali mi różne akredytacje na koncerty. Ja robiłem na tych koncertach zdjęcia. Oni potem mieli możliwość wykorzystania tych zdjęć, które ja zrobiłem, do artykułów swoich. No i tak to wyglądało. Niektórzy mają też bardzo dziwne myślenie, że dostaną akredytację na koncert, wejdą sobie w ogóle za darmo na ten koncert, będą stać w pierwszym rzędzie i będą się bawić. Proszę was, nie idźcie w ogóle tą drogą, nie myślcie w ten sposób. Jeśli chcecie się bawić na koncercie, kupcie sobie miejsce na płytę, no i bawcie się na płycie z resztą ludzi na tym koncercie. Natomiast jeśli interesuje was fotografia, fotografia koncertowa, no to fajnie wtedy postarać się o tą akredytację, no i robić fotki na tym koncercie. Coś fajnego może wam wyjść. Starajcie się wtedy wykorzystać tą szansę, którą dostaliście, no bo zgłoszeń na akredytację na pewno jest dużo. Fajnie, że wy dostaliście tą akredytację, wykorzystajcie to w 100%, zróbcie jak najlepsze fotki. Na pewno w przyszłości wam się to przyda. Na koniec chciałbym wam pokazać tutaj jeszcze, o tutaj gdzieś będą puszczane fotki, które aktualnie robię z moich najnowszych koncertów. Możecie je porównać z tymi, które robiłem na moim pierwszym koncercie, jak budowałem swoje portfolio. Porównajcie je, zobaczcie, czy w ogóle coś się <laughs> zmieniło, czy zrobiłem jakieś postępy. No i tyle, to w ogóle był pierwszy filmik na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że się dowiedzieliście przydatnych rzeczy. Teraz już wiecie, jak starać się o taką akredytację. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach śmiało. Na wszystko stare postaram wam się odpowiedzieć. Zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie publikuję swoje fotki. Zapraszam was również do subskrypcji tego kanału, gdzie będą pojawiały się filmiki o tematyce właśnie fotografii. Będą to różne vlogi, backstage, dużo, dużo rzeczy. Mam nadzieję, że jak koronawirus ucichnie, wszystko wróci do normy, będę mógł zacząć nagrywać to, co chcę. Tak więc zostawcie lajka, suba, wszystko co tam się zostawia i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!